Powiat Policki uzyskał drugie dofinansowanie na przebudowę drogi powiatowej w ciągu ulic Nadbrzeżnej oraz Cisowej w Policach. Tym razem w ramach ósmej edycji Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych, samorząd powiatowy otrzyma kwotę ośmiu milionów złotych. Wcześniej powiat policki pozyskał dofinansowanie na poziomie pięciu milionów złotych z programu przebudowy dróg lokalnych.
Nadbrzeżna to taki pro problem od dwudziestu pięciu lat w Policach. To, to jest bardzo ważne zadanie, bo jak wiemy, stanowi alternatywę transportu do Polic w tej części bardzo ważnej, a więc przez Stołczyn, Skolwin.
W ramach realizacji zadania przebudowana zostanie konstrukcja jezdni wraz z budową i rozbudową ciągów pieszych, zjazdów, skrzyżowań, zatok autobusowych oraz pozostałego zagospodarowania pasa drogowego, w tym między innymi odwodnienia jezdni, oświetlenia ulicznego oraz usunięciem kolizji z elementami infrastruktury obcej w pasie drogowym.
Ogłosiliśmy przetarg i mamy nadzieję, że jego rozstrzygnięcie nastąpi w tym roku. Inwestycja w zależności od warunków pewnie pogodowych albo rozpocznie się jeszcze w tym roku, ale na pewno rozpocznie się w przyszłym i myślę, że również się zakończy. Także to dobra wiadomość dla Policzan, dla mieszkańców Mścięcina.
Powiat Policki otrzymał również dwa miliony złotych dofinansowania z szóstej edycji programu Inwestycji Strategicznych na remont drogi powiatowej prowadzącej z Mierzyna do Stobna. Tutaj inwestycja miałaby się rozpocząć na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Kilka lat temu zrobiliśmy modernizację gruntowną ulicy Długiej. Teraz jesteśmy w trakcie robienia odcinka pomiędzy miejscowością Dołuja Stobno. Robimy samo Stobno i tam zostało kilkaset metrów drogi. Ci, którzy tam jeżdżą, wiedzą.
Oprócz samej drogi wybudowany zostanie również chodnik, który służyć będzie mieszkańcom pobliskiego osiedla. W poniedziałek szesnastego października w hotelu Dobosz w Policach odbyła się uroczystość z okazji Dnia Edukacji Narodowej zorganizowana przez Powiat Policki. Podczas uroczystości wyróżniono i podziękowano dyrektorom, nauczycielom, przedstawicielom administracji i obsługi oraz związków zawodowych.
Cieszę się, że mogliśmy się spotkać już tak naprawdę tradycyjnie z okazji tego dnia. Mamy tysiąc pięćset niemal uczniów, pięciuset pracowników edukacji powiatowej, więc cieszymy się, że są też tacy wśród nas, którzy otrzymują nagrody, są wyróżnieni i że starają się bardzo, by ta edukacja się rozwijała.
Gospodarzem spotkania był starosta policki Andrzej Bednarek, który wraz z wicestarostą polickim Joanną Napiwocką, członkiem zarządu Beatą Chmielewską i wiceprzewodniczącymi Rady Powiatu w Policach Jolantą Pisarską i Januszem Szwydem wręczył wyróżnionym nagrody i podziękowania.
W czwartek, dwunastego października, powołano Radę Branżowego Centrum Umiejętności w dziedzinie przemysłu chemicznego w Zespole Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach.
Najważniejsze chyba to jest opiniowanie zapotrzebowania na poszczególne kursy i szkolenia w dziedzinie przemysłu chemicznego, bo taki mamy cel. Tworzenie, weryfikowanie, opiniowanie i nadzór nad realizacją planu funkcjonowania.
W skład Rady weszło jedenastu przedstawicieli instytucji, które zaangażowane są w tworzenie Branżowego Centrum Umiejętności. Wśród nich między innymi Andrzej Bednarek, Agata Jarymowicz, Jerzy Klimczak i Ewa Chmielewska.
Bardzo Państwu dziękuję za to, że jednak no, od samego początku, jak jeszcze kształtował się sam pomysł, to jednak przysłaniało nam wszystkim to, ażeby wspólnie to osiągnąć.
Przypomnijmy, że powiat policki otrzymał trzynaście milionów złotych dofinansowania z Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji Ministerstwa Edukacji i Nauki na utworzenie jedynego w województwie zachodniopomorskim Branżowego Centrum Umiejętności w dziedzinie przemysłu chemicznego w Zespole Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach. Zakres inwestycji obejmuje utworzenie i wsparcie funkcjonowania Branżowego Centrum Umiejętności realizującego koncepcję Centrum Doskonalenia Zawodowego. W tym celu wybudowany zostanie nowy budynek jednokondygnacyjny wraz z konieczną infrastrukturą oraz zagospodarowaniem terenu. Branżowe Centrum Umiejętności powstanie przy Zespole Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach. Partnerem branżowym projektu zostało Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Przemysłu Chemicznego, partnerem dodatkowym Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny w Szczecinie, natomiast partnerem przy realizacji projektu Grupa Azoty Zakłady Chemiczne Police S A. Całkowita wartość projektu to ponad piętnaście milionów złotych. Na początku października w Starostwie Powiatowym w Policach podpisano umowę na realizację w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego czwartego programu polityki zdrowotnej pod nazwą Powiatowy Program Przeciwdziałania Nadwadze i Otyłości wśród Dzieci w wieku ośmiu lat uczęszczających do szkół podstawowych w powiecie polickim. Program prowadzony będzie w szkołach podstawowych, których organem prowadzącym jest odpowiednio Powiat Policki Gminy Dobra, Kołbaskowo oraz Nowe Warpno. Programem objętych zostanie około dziewięciuset najmłodszych uczniów szkół podstawowych.
To są dzieci, które mm, e, znajdują się powyżej tak zwanego dziewięćdziesiątego siódmego centyla co do e, masy ciała, jeżeli chodzi o tę część dzieci otyłych, natomiast dziewięćdziesiątego centyla dzieci z nadwagą. Ten, e, jakby ten wiek, który wybraliśmy, to jest taki kluczowy wiek, kiedy liczymy, że wprowadzenie pewnych zmian spowoduje mm, jakiś trwały wpływ na, na ich styl życia i w przyszłości przełoży się na to, żeby, e, żeby one utrwaliły zdrowe nawyki życzeń, żywieniowe i troszkę zwiększyły aktywność fizyczną.
Etap przygotowawczy polegać będzie między innymi na przeprowadzeniu konsultacji ze środowiskiem szkolnym oraz środowiskiem samorządowym w zakresie harmonogramu realizacji oraz wpływu realizacji programu na stan zdrowia najmłodszego pokolenia, przeprowadzenie konsultacji ze środowiskiem lekarzy rodzinnych i pielęgniarek szkolnych, a także wykazanie różnic w realizacji zadań oraz elementów wspólnych w opiece nad zdrowiem dzieci.
Etap podstawowy polegać będzie między innymi na organizacji przebiegu badań przesiewowych na terenie placówki oświatowej, nastawionych na przede wszystkim wykrywanie czynników ryzyka chorób cywilizacyjnych oraz przekazanie rodzicom i dyrekcjom szkół kompleksowej analizy zdrowotnej. Etap specjalistyczny polegać będzie na obniżeniu lub zahamowaniu przyrostów B M I dzieci z nadwagą i otyłością oraz przeprowadzenie kompleksowej interdyscyplinarnej interwencji behawioralnej w populacji dzieci zakwalifikowanych na podstawie wyników K A S.
Mamy nadzieję, że będzie kontynuowany ten projekt i wiem, że dzieci ubiegłoroczne są objęte jeszcze opieką i są pod kontrolą te, które tego wymagały, także myślę, że to jest największa wartość.
Przewidziane są także konsultacje z psychologiem, dietetykiem i specjalistą aktywności fizycznej. Całkowity koszt realizacji programu wyniesie dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące złotych i jest finansowany ze środków budżetu powiatu polickiego, gminy Dobra, gminy Kołbaskowo oraz gminy Nowe Warpno. szóstego października w hotelu Dobosz w Policach odbyła się inauguracja roku akademickiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego Polickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wydarzenie odbyło się już po raz szesnasty w historii. Uroczystość rozpoczęła się od złożenia ślubowania w wykonaniu nowych słuchaczy, którzy dopiero w tym roku rozpoczynają swoją przygodę z Polickim Uniwersytetem. Policki Uniwersytet Trzeciego Wieku swoją działalność rozpoczął w dwa tysiące ósmym roku. Aktualnie zrzeszonych w ramach uniwersytetu jest blisko pięciuset słuchaczy, którzy korzystają z rozmaitych zajęć w ramach funkcjonujących sekcji między innymi turystyki, rekreacji, jogi, malarstwa, rękodzieła czy języków obcych.
Mamy w tej chwili czterysta osiemdziesiąt siedem słuchaczy, y, którzy uczestniczą y, w dwudziestu siedmiu sekcjach, a grup jest pięćdziesiąt sześć. Mamy dziewięć grup y, z gimnastyki, y, po piętnaście osób. Mamy osiem grup jogi, y, po trzynaście osób. Mamy pilates, trzy, cztery grupy, trzy grupy y, po dwanaście osób. Mamy również y, zaję-, warsztaty takie zielarskie, warsztaty y, z florystyki. Y, Mamy, y, prowadzimy również warsztaty komputerowe.
Słuchacze Polickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku korzystają również z zorganizowanych wykładów, seminariów, wyjazdów integracyjnych oraz szkoleń i konferencji. W uroczystości udział wzięło wielu zaproszonych gości, a wśród nich przedstawiciele samorządów gminnego oraz powiatowego w osobach burmistrza Polic Władysława Diakuna, przewodniczącego Rady Miejskiej w Policach Andrzeja Rogowskiego, a także starosty polickiego Andrzeja Bednarka oraz przewodniczącego Rady Powiatu w Policach Cezarego Arciszewskiego i radnych powiatowych. Nie zabrakło również przyjaciół Polickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którzy regularnie wspierają ich działalność.
Bieg przełajowy Jarzębina oraz Marsz Nordic Walking już po raz dwunasty odbył się w Kościnie w gminie Dobra. Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Sołectwa Dołuje.
Akcentujemy sportowy tryb życia. To jest kolejna sportowa, masowa impreza, ale sportowa. Powiat policki w zasadzie bezdyskusyjnie akcentuje właśnie takie imprezy, sportowy tryb życia, aktywność na świeżym powietrzu.
Zawodniczki oraz zawodnicy na trasę wyruszyli z ulicy Kruczej. Meta ustawiona została na terenie pobliskiego boiska. Organizatorzy przygotowali dwie trasy. Pierwsza to dystans trzy przecinek osiem kilometra, druga zaś dwukrotnie dłuższy dystans, czyli siedem przecinek sześć kilometra. Na krótszym dystansie odbył się również marsz Nordic Walking. Nagrody zwycięzcom wręczali między innymi przewodniczący Rady Powiatu w Policach Cezary Arciszewski, wicestarosta policki Joanna Napiwocka oraz wójt gminy Dobra Teresa Dera.
Bardzo się cieszę, bo to jest już dwunasta edycja i z każdej, z roku na rok coraz więcej uczestników bierze w niej udział.
Partnerem wydarzenia był między innymi Powiat Policki.